Jak się myśli o demografii, wszyscy myślą o dzieciach.
O dzieciach.
My nie jesteśmy w miejscu, w którym... Znaczy wiadomo, no, warto myśleć o dzieciach, ale jesteśmy w miejscu, w którym jak się myśli o demografii, powinno się przede wszystkim myśleć o seniorach.
Trzeba myśleć, no tak.
O tym, co będzie za chwilę. Jak my teraz nabudujemy żłobków, to one będą za chwilę puste, a będzie brakować mieszkań dla seniorów. Znaczy nie, nie mówię, żeby nie budować żłobków, nie? Też są ciągle potrzebne, ale budujemy tylko żłobki. W tym jest jakby kwestia, nie? W tym jest cały problem. Więc za dwadzieścia lat się obudzimy z gigantyczną potrzebą działania, której nikt nie będzie w stanie zrobić od tak. A już wiemy, że to się wydarzy. Nikt, kompletnie nikt nic z tym nie robi. W ogóle nikt nie chce o tym rozmawiać. Nikt nie planuje, bo też fajnie jest, jak polityk wyjdzie i powie, będziemy dzietność podnosić. No tylko, że jak oni nawet podniosą teraz tą dzietność z jeden zero na jeden jeden, przy liczbie ludzi, którzy będą mogli mieć jeszcze dzieci, no to jakby wiadomo, że to i tak będzie się zwijać, a jednocześnie pokolenie wyżu demograficznego nasze będzie coraz starsze.
Bo ta liczba ubywa cały czas. Schodzi, schodzi.